Witam w ten przecudny poranek poniedziałkowy. Jeszcze zima, ale już skłania się ku wiośnie, ku końcowi. Kolejne rozpoznania i objawienia dzisiaj um, w ten poranek wstałam z nową energią, energią radości, miłości, wdzięczności, uwielbienia i błogosławieństwa. Przez e, ostatni tydzień, ostatni tydzień spędziłam z moją e, przyjaciółką, która jest po prostu ziemskim aniołem, która promienieje i zaraża pozytywną, przecudną, dobrą energią. Jest to też osoba, która kocha piękno, kocha piękne przedmioty, piękne rzeczy, lubi się nimi otaczać, lubi nimi obdarowywać i lubi nimi być obdarowywana. Korzysta z nich w przecudny sposób. Są to zarówno i kosmetyki, i um, ubrania, i przedmioty domowego użytku, ale także mała sztuka. Um, I w przecudny sposób komunikuje się z innymi ludźmi. Po prostu um, zaprzyjaźnia się praktycznie z każdym dobrym, innym ziemskim aniołem napotkanym na swojej drodze. To jest przecudne, przecudna sztuka, ach, um, której mogłabym sobie tylko życzyć. Um, I właśnie to, w jaki sposób ta przecudna moja przyjaciółka korzysta z życia, błogosławiąc, chwaląc imię Pana i a, dziękując z miłością w sercu za wszystkie dary, które otrzymuje, za całą obfitość, za całe piękno, jest dla mnie ogromną inspiracją, ponieważ ja całe życie um, dążyłam do ascezy, do życia w ascezie. Um, no i no, niestety w umartwianiu się też. Um, chociaż lubię piękne rzeczy, to nie wiem czemu, ale skłaniałam się do tego, aby je ograniczać. Ich ilość, ich konsumpcję. Um, również otaczałam się ludźmi, którzy potrzebują pomocy. Um, No i generalnie mm, ograniczałam mocno mm, siebie w każdy możliwy sposób. Um, I teraz po tygodniu spędzonym z tą moją przecudną mm, przyjaciółką widzę, że dojrzałam do, do myśli, do, do tego, aby doceniać i przyjmować obfitość, przyjmować piękno i żyć, otaczać się pięknem, żyć w pięknie, żyć w radości, miłości i, no i obfitości właśnie. I dziękować Bogu za to. Dziękować, chwalić i prosić o więcej, jeśli jest taka potrzeba. Nie ma w tym absolutnie nic złego, wręcz przeciwnie. Bóg, jako nasz najwspanialszy Ojciec, chce nas obdarować tym, co najlepsze, najpiękniejsze, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy żyli w obfitości, harmonii, radości i miłości na co dzień. I ja zaczynam to odkrywać. Bardzo się z tego cieszę. Mam ogromną ochotę to, ten temat zgłębić i praktykować w moim życiu na co dzień. Uczyć się od tej mojej przecudnej, anielskiej nauczycielki. Um, I życzyć sobie, chcę również życzyć właśnie sobie i każdemu, kto słucha tego e, nagrania, tego wideo, właśnie tego, aby otwierać się na to, co najlepsze, na to, co nam może świat zaoferować, i ten materialny, i duchowy, i cieszyć się, radować się życiem, bo jesteśmy tego warci. Dziękuję.